W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Psi Park już otwarty. Pasowanie pierwszoklasistów. Mecz koszykówki. Pieski z Inowrocławia mają wreszcie swój plac zabaw. Psia Łapka, bo tak się nazywa wspomniany teren, znajduje się przy ulicy Górniczej. Na czworonogów, zarówno tych małych, jak i dużych, czeka wiele przeszkód.
Tutaj na Psim Parku są przeróżne urządzenia, jak z nich korzystać? Co tutaj piesek może sobie porobić?
Przede wszystkim mamy tutaj przeszkody, przez które pies przeskakuje. Musimy uważać na bezpieczeństwo przede wszystkim psa. Zaczynamy od najmniejszych przeszkód. Mamy tu kółka, przez które pies przez środek przeskakuje. Mamy tutaj kładkę, na którą trzeba uważać, jest dość wysoka, trzeba przytrzymywać, jak pies już będzie schodził na dół, bo no, może sobie krzywdę zrobić. Mamy równoważnie, też trzeba zwracać uwagę, żeby pies sobie nie ześlizgnął i wszystko powolutku, powolutku. Mamy slalom, możemy pies się czołgać pod przeszkodą, no i wiadomo, mamy ściankę, przez którą pies przeskakuje.
Czyli teren jak najbardziej przyjazny.
Oczywiście, tutaj wszystko jest ładnie zrealizowane, bardzo ładny plac i pod względem fizycznym psy się tutaj mogą ładnie realizować.
Obiekt podoba się zarówno pieskom, jak i ich właścicielom.
Z nami Julka, oczywiście swoim pieskiem. Jak się podoba tutaj Psi Park?
Super, bardzo mi się podoba, super miejsce w Inowrocławiu.
Będziesz przychodzić ze swoim pieskiem?
Zdecydowanie będziemy odwiedzać.
Ale już próbowaliście pierwszych przeszkód?
Tak. Czasem nam się zdarza poćwiczyć.
I jak reaguje piesek?
Bardzo mu się podoba, z wielką chęcią wszystko wykonuje, przeszkody.
Twój piesek to chyba jakiś rasowy, tak?
Tak, to jest owczarek australijski.
No proszę bardzo, no to oby się tutaj czuł dobrze.
Dziękuję.
Na otwarciu Psiego Parku był również lekarz weterynarii schroniska Wiesław Borkowski, który przypomniał o kwestiach bezpieczeństwa.
Tak, mamy Psi Park, ale też powinniśmy znać pewne zasady bezpieczeństwa. Trzeba wiedzieć, jak z niego korzystać, prawda?
Tak, musimy przede wszystkim pamiętać, że jest to miejsce, gdzie przebywa większa ilość zwierząt i tak naprawdę musimy dbać o bezpieczeństwo swoje, innych osób, które przebywają w tym terenie, ale także o bezpieczeństwo wszystkich zwierząt przebywających tutaj.
Jak korzystać z tych przeszkód, żeby pieska po prostu nie wystraszyć?
Przede wszystkim rozsądnie i umiejętnie. Pamiętajmy, że zwierzę, które tutaj przychodzi, to miejsce na początku będzie nowe. Psiak będzie musiał zapoznać się ze wszystkimi urządzeniami. Po prostu podejdźmy, pozwólmy powąchać, niech się zwierzę oswoi. W momencie, kiedy na siłę będziemy takiego pieska chcieli postawić na równoważnie, żeby nam tutaj jakieś dziwne figury robił, on się po prostu wypłoszy, przestraszy i no niestety efekt będzie przeciwny. Także korzystajmy z tych urządzeń rozsądnie.
Zwrócił jeszcze pan uwagę na szczepienia podczas swojego tutaj przemówienia.
Tak, pamiętajmy, że jest to jednak mały teren, na którym będzie przebywało bardzo dużo różnorodnych zwierząt. I takie miejsce jest bardzo niebezpieczne, jeśli chodzi o zagrożenie epizootyczne. Przede wszystkim pasożyty wewnętrzne, zewnętrzne i choroby zakaźne, nosówka, parwowiroza. No oczywiście wścieklizna, która na szczęście Inowrocław i Polska jest w tym momencie wolna, ale jest to szczepienie, choroba zwalczana z urzędu, gdzie szczepienia są obowiązkowe raz w roku. Natomiast warto pamiętać o tych szczepieniach przeciwko chorobom zakaźnych, bo parwowiroza, nosówka są to choroby wirusowe rozprzestrzeniane przy kontakcie z wydalinami, a więc przede wszystkim odchody, które no, w takim miejscu można znaleźć.
W szkole podstawowej nr 2 w Inowrocławiu odbyło się uroczyste pasowanie na ucznia. W uroczystości obok uczniów, ich rodziców i nauczycieli wzięli udział również przedstawiciele władz miasta. Pasowanie miało specjalną oprawę.
A panie dyrektorze, pasowanie uczniów to wielkie święto dla waszej szkoły.
Tak, oczywiście. Jest to jeden z większych, z najwspanialszych dni, zwłaszcza dla pierwszoklasistów i ich opiekunów, dla rodziców. Program, który właściwie jest przygotowywany od 1 września przez nauczycielki wraz z grupą uczniów. W tym roku do pasowania przystąpiło 35 pierwszoklasistów. Przeżywali to niesamowicie, zresztą jak widać, ale jest to niewątpliwie niesamowita i oprawa, i uroczystość dla tych młodych uczestników życia szkolnego.
No właśnie, samo pasowanie, ale też program artystyczny, czyli jedna wielka uroczystość, tak jak pan dyrektor wspomniał.
Tak, no staramy się przygotować to wszystko pod kątem właściwie raz, że szkoły, uczniów, ale też trochę uczymy dzieci patriotyzmu, Podejścia takiego właściwego do spraw związanych z czczeniem swojej ojczyzny.
No, to pasowanie to właściwie początek wielkiej przygody, bo ta szkoła przez wiele lat będzie ich takim drugim domem, prawda?
Tak, no tak jak pan prezydent już powiedział, 8 lat, 8 lat i ten początek naprawdę ma niesamowite znaczenie, dlatego że dzieci w jaki sposób zaczną postrzegać tą rzeczywistość szkolną i te takie ważne sprawy życia szkolnego, to będzie potem procentować przez następne lata i tak naprawdę po tych 8 latach wychodzą no, troszeczkę zmienione już osoby.
Pewne zwycięstwo Noteci na inaugurację drugiej ligi. Koszykarze KSK Noteć w pierwszej kolejce rozgrywek grupy A drugiej ligi podejmowali Devil Energy Politechnikę Gdańską. Gdańszczanie to zespół, który wygrał zeszłoroczne rozgrywki w naszej grupie i po serii play-off awansował do pierwszej ligi. Z powodów finansowych Politechnika jednak nie zagrała na zapleczu ekstraklasy. Mimo iż z drużyny odeszło kilku zawodników, to nadal jest to groźny zespół. Dlatego podopieczni Piotra Wiśniewskiego podeszli do meczu bardzo skoncentrowani, zwłaszcza w obronie. Efekt to zaledwie 6 punktów zdobytych przez gości w pierwszej kwarcie. W pierwszej połowie Noteć prowadziła 18 punktami, a po trzeciej kwarcie już różnicą 27 punktów i było po meczu. Ostatecznie inowrocławianie wygrali 70-43.
Troszeczkę było nerwów przed tym spotkaniem, bo to inaugurujące spotkanie sezon, no i też twój debiut w takim meczu już o punkty.
Myślę, że były nerwy, ale to były takie nerwy, bardziej taki niepokój. Wiadomo, pierwszy mecz, do końca nie wiadomo, czego się spodziewać. Byliśmy bardzo dobrze przygotowani, no ale wiadomo, to jest pierwszy mecz tak, oficjalny, także też oprócz, powiedzmy, ja wiedziałem, że jestem dobrze przygotowany, drużyna też, tylko miałem wrażenie, że niektórzy chłopacy są za bardzo zmotywowani, no ale jednak moje jakieś tam obawy nie były potrzebne.
Jak ocenisz ten mecz? Plusy i ewentualne minusy?
Znaczy, no, jeśli chodzi o plus, to na pewno niezła obrona. Powiedzmy 7-8 podstawowych zawodników wywiązało się ze swoich zadań. Trochę martwi mnie, że reszta zawodników mimo swoich szans, nie wiem, nie do końca chyba chcą, czy może nie wiem, czy nie potrafią, czy nie chcą ich do końca wykorzystać. To mnie trochę martwi.
To są te minusy, tak?
Tak.
No oczywiście to jest pierwsze spotkanie. Ci zawodnicy, którzy nie odpalili dzisiaj, będą mieli pewnie szansę być może.
Wiadomo, sezon jest długi, mamy dosyć dużo zawodników, jeśli chodzi o naszą drużynę. Każdy będzie miał swoją szansę. To jest też nasz plus, że możemy grać po prostu na większej intensywności. Kolejny zawodnik wchodzący nie obniża naszej jakości gry, tak? Tym bardziej, że dzisiaj nie było Kamila Maciejewskiego, też bardzo ważnego zawodnika. No i Damian Szczepanik, wiadomo, czekamy, no ale to jest trochę tam poważniejsza sprawa. Myślę, że jakiś miesiąc, półtora dopiero Damian wróci do treningu.
No chyba zespół zagrał, tak jak rozmawialiśmy przed rozpoczęciem sezonu, że samo wygrywanie, męczenie się z kolejnymi rywalami to nie będzie sygnał, że mamy szansę o coś grać. Tutaj takich rywali trzeba po prostu wysoko i pewnie pokonywać i tak dzisiaj było.
No dokładnie, byliśmy bardzo dobrze do meczu przygotowani. Wszystkie założenia zostały spełnione, ponieważ baliśmy się trochę, obawiałem się, może nie bałem, obawiałem się tego meczu, ponieważ wcześniej, kolejkę wcześniej Politechnika grała z Deką Pelplin, też z niezłym zespołem, gdzie tam ta przewaga Pelplina nie była taka duża.
Jak będziemy grać tak jak dziś, to właściwie to trudno się przynajmniej w dwóch, kilku najbliższych spotkaniach martwić chyba o wynik.
No oby, raczej może o wynik to ja się nie martwię, tylko bardziej martwię się o koncentrację zawodników, o koncentrację chłopaków, żeby do każdego przeciwnika podchodzili z odpowiednim szacunkiem i z pełnym zaangażowaniem, tak? Nie patrzyli, czy to jest ostatnia drużyna, czy tam grają juniorzy, czy grają jacyś ludzie, którzy już po prostu dogrywają tą swoją karierę koszykarską, tylko wejść, po prostu wykonać swoją pracę i tyle.
Najwięcej, 18 punktów dla Noteci zdobył Mateusz Marciniak, który trafił 6 z 7 rzutów za 3 punkty.
Mateusz, gratulacje. Piękne, wysokie i pewne zwycięstwo. No i 6 na 7 trójek to zawsze robi wrażenie.
No tak, baliśmy się troszeczkę tego meczu, bo wiadomo, pierwszy mecz u siebie, nowy sezon, nowe rozdanie, ale byliśmy świetnie przygotowani. Fakt, dzisiaj wpadało, dobrze broniliśmy, no i wynik na tablicy odzwierciedla tak naprawdę przebieg całego spotkania.
No i chyba szczególną satysfakcję macie, że zbiliście tego rywala, bo pamiętamy, jak to było w zeszłym sezonie, to oni tak bili nas.
No tak, to fakt. Dwa razy w zeszłym roku przegraliśmy tutaj po walce, a tam na wyjeździe dosyć gładko, więc to szczególnie cieszy, że wygraliśmy z zespołem, który nas ukarał dwa razy w zeszłym sezonie. Dlatego cieszymy się z tego zwycięstwa, jednakże patrzymy na to zwycięstwo normalnie, przygotowujemy się do każdego kolejnego spotkania tak samo. Za tydzień kolejny mecz, to jest początek sezonu, trzeba ciułać te zwycięstwa, żeby w ogólnym rozrachunku być na pierwszym miejscu, tak jak takie mamy założenie.
No plus to też na pewno obrona, bo 43 punkty rywala to zawsze dobrze świadczy o zespole.
No tak, to fakt. Szczerze mówiąc, całe 2 miesiące tutaj trener Wiśniewski, jak i my skoncentrowaliśmy się na defensywie, która kulała w zeszłym roku. Całe 2 miesiące przygotowywaliśmy się do różnych założeń, do różnych sytuacji defensywnych. No i dzisiaj były tego skutki. Świetnie broniliśmy, rywal nie trafiał.
Ze względu na to, że dokładnie bardzo dobrze broniliśmy, przesuwaliśmy się, wszystko było tak jak należy, tak jak chcieliśmy. Założenia, które założyliśmy sobie przed spotkaniem, zrealizowaliśmy w 100%.
No i chyba w ataku też są jeszcze rezerwy, bo nie wszyscy zawodnicy mieli dzisiaj taki dzień jak ty. Niektórzy, których znamy, że wiemy, że jeszcze mogą odpalić, po prostu nie trafiali.
No tak, każdy mecz jest inny. Dzisiaj ja, za tydzień ktoś inny, za 2 tygodnie ktoś inny. Mamy tak szeroki skład, że w każdym spotkaniu ktoś inny może dać więcej punktów. Rezerwy w ataku są spore, bo skład jest naprawdę imponujący. Jesteśmy świetnie przygotowani, nie boimy się nikogo.
Kolejne spotkanie wprawdzie wyjazdowe, ale rywal to Beniaminek, no raczej chyba nie bierzecie pod uwagę innego rozwiązania niż dwa punkty.
Dokładnie tak. Szczerze mówiąc, nie patrzymy, czy to jest Beniaminek, czy to jest rywal z góry tabeli. Do każdego spotkania przygotowujemy się tak samo i jedziemy po 2 punkty. Tutaj nie ma żadnych wymówek, że jest jakiś lepszy rywal, gorszy. My w każdym spotkaniu mamy tak wpojone, że bijemy się o zwycięstwo i chcemy wygrywać każdy mecz.
13 punktów zdobył Bartosz Muda, 11 punktów, 7 zbiórek i 6 asyst. To dorobek Aleksandra Filipiaka, a Karol Michałek miał 11 punktów i 10 zbiórek. Dobrze spisali się też pozostali zawodnicy Noteci. W najbliższy weekend Noteć zagra w Koszalinie z MKKS Żak, a 20 października w Inowrocławiu będzie podejmować Trefl 2 Sopot.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.